Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Nie sądźcie, że przyszedłem znieść prawo albo proroków. Nie przyszedłem znieść, ale wypełnić. Zaprawdę powiadam wam, dopóki niebo i ziemia nie przeminą, ani jedna jota, ani jedna kreska nie zmieni się w prawie, aż się wszystko spełni. Ktokolwiek więc zniósłby jedno z tych przykazań, choćby najmniejsze, i uczyłby tak ludzi, ten będzie najmniejszy w Królestwie Niebieskim. A kto je wypełnia i uczy wypełniać, ten będzie wielki w Królestwie Niebieskim. Oto słowo Pańskie. Maryja, najpiękniejsza kobieta świata. Nigdy przed nią, ani już nigdy po niej nie będzie piękniejszej kobiety. Kobiety, która napełniona byłaby tak łaską, a jednocześnie tak pokorna, dobra i miła. Trudno jest poznać myśl Bożą. Biblia mówi, że myśli Boże są dla człowieka niedostępne. Ale jednego możemy być pewni. Otóż Bóg posiada o każdym z nas dwa obrazy. Pierwszy obraz to to, jacy jesteśmy, a drugi obraz to to, jacy powinniśmy być. Ale w przypadku Matki Najświętszej Bóg ma tylko jeden obraz. Dlaczego? Dlatego, że ona jest taka, jaka być powinna. W niej wszystko jest na swoim miejscu. Tam nie ma żadnej rzeczy, która sprzeciwiałaby się woli Bożej. Ona cała jest piękna. Nie ma żadnej zmarszczki. I żeby zrozumieć prawdę o Matce Najświętszej, dobrze jest ją porównywać do innej kobiety, do pierwszej kobiety, która też została stworzona jako piękna, idealna. Ale przez swoje nieposłuszeństwo zestarzała się, przyjęła na siebie grzech. To Ewa. I można zupełnie wprost powiedzieć, że Maryja jest wydaniem drugim poprawionym, lepszą wersją Ewy, wersją beta.
Najlepszą z możliwych. Tak jak Ewa przez nieposłuszeństwo ściągnęła na wszystkich grzech, czyli ostatecznie śmierć, tak przez posłuszeństwo Maryi i jej wiarę do ludzi przychodzi Jezus Chrystus, czyli prawdziwe życie. Dlaczego o Matce Bożej? Dlaczego tradycja tak często o niej wspomina? Wydaje się, że jest to uzasadnione, bo przecież Jezus ma po niej człowieczeństwo. To dzięki niej wszedł do konkretnej kultury, języka, domu. Jakaż to musiała być matka, jakiż to musiał być człowiek, skoro Jezus Chrystus jest tak dobry. I powstaje pewna zagadka. Syn był wcześniej niż matka, nawet się zrymowało. Tak, syn istniał przed matką. Został zrodzony przed wiekami przez Ojca. Dlatego miał ten przywilej, aby stworzyć swoją matkę jako najpiękniejszą. I my ją znamy pod tytułem Niepokalana, pozbawiona grzechu. Można zatem z całą pewnością powiedzieć, że jest najpiękniejszą kobietą świata, stworzoną przez Boga, ukochaną i właściwie bije na głowę tak piękne kobiety jak Helena Trojańska, o którą wybuchła wojna. To o nią właściwie powinni się bić wszyscy mężczyźni. To o jej względy powinni walczyć królowie tego świata. Nie ma w niej żadnej rzeczy niepotrzebnej. Tam wszystko jest akuratne. Jest nowym ogrodem Eden, zasadzonym przez Boga, pięknym i chwalebnym. Żeby zrozumieć prawdę o Matce Najświętszej i o jej niepokalanym poczęciu, warto sobie uświadomić, że każdy z nas jest niewolnikiem grzechu. Urodziliśmy się jako niewolnicy grzechu. Ale ona jako jedyna nie jest niewolnicą grzechu. Ona sama wybrała niewolnictwo, bo jest prawdziwą niewolnicą Boga, która w pokorze i służbie oddaje Mu cześć. W tej wolności i wyborze Maryi objawia się najpełniej jej miłość, nie tylko do Boga, ale także do każdego człowieka.
Zobaczcie, że kiedy czytamy historię zwiastowania, to musimy to jasno powiedzieć, że Syn, który ma przyjść na świat, nie przychodzi przez przypadek, nie jest wypadkiem przy pracy. Ten Syn został zachciany. Była zgoda Maryi na to, żeby Syn Boży wstąpił w jej łono. I kiedy po zwiastowaniu czytamy w Ewangelii, że Maryja idzie do Elżbiety, to pada tam takie sformułowanie: z pośpiechem poszła w góry. Dlaczego z pośpiechem? Gdzie się jej tak śpieszy? Ona bowiem jest lekka jak mgiełka, szybciuteńka, przeźroczysta. Dobrze znamy tą prawdę. Jeszcze nie zdążymy nic pomyśleć w naszej głowie, a ona już biegnie do syna. I mówi: słuchaj, mają różne potrzeby. Potrzebują cię. Jest piękna, lekka jak mgiełka. Biskup Fulton Sheen, komentując nawiedzenie świętej Elżbiety, powiedział tak, że nagle wiosna przyszła służyć jesieni. Młoda Maryja przychodzi do starszej Elżbiety. I chciałbym w tym miejscu powiedzieć trochę o relacjach między młodymi a starszymi. Często żyjemy w rodzinach wielopokoleniowych. Te relacje bywają różne. Młodość nie rozumie starości, ale starość też nie zawsze docenia przywileje młodości. Zresztą nasz wielki poeta mówił: nigdy rozum przy młodości. Ale z drugiej strony starsi muszą rozumieć, że młodość ma swoje prawa, nie cieszy się jeszcze pełnym doświadczeniem. Są również sytuacje, kiedy młodzi są bardzo potrzebni starszym, kiedy zaczyna brakować sił, kiedy potrzebna jest pomoc. O tym, że te relacje między młodszymi a starszymi bywają różne i czasami młodsi wystawiają na próbę starszych, uczy także moje doświadczenie. Pamiętam, kiedy uczyłem w szkole podstawowej, w pierwszej klasie, lekcja religii. Wszystko idzie jak po maśle. I nagle przybiega do mnie zakrwawiony chłopiec. Z ust leje się krew, cała koszula zakrwawiona, więc ja wystraszony, bo nie wiem, z płuc, z żołądka, co to będzie, wykrwawi mi się tutaj. A on tak patrzy na mnie i śmieje się ze mnie, z mojego strachu i mówi: proszę księdza, wyrwałem mlecaka.
Tak, młodość potrafi wystawić na próbę starszych. Idąc dalej, kiedy Maryja wyśpiewuje Magnifikat, to nagle uświadamiamy sobie, że ludzie radośni to są ludzie naprawdę pokorni. Dlaczego? Dlatego, że im tak niewiele trzeba, żeby się z czegoś ucieszyć. I w Magnifikat Maryi, w tym hymnie, który często powtarzamy, jest wielka zachęta do pokory, do tego, żeby mieć niewiele, bo tam ukryta jest tajemnica szczęścia. Kościół nada Matce Bożej także nowy tytuł. Nazwie ją Theotokos, czyli rodząca Boga. Dlaczego taki tytuł? Dlatego, że to ona daje to, co najlepsze, najważniejsze i najcenniejsze dla świata. Bóg w pewnym sensie jej potrzebował. I chciałbym, żeby dzisiaj każdy z Was od Boga w duchu Maryi usłyszał te piękne słowa: jesteś mi potrzebny. Bez Ciebie historia świata nie potoczy się według mojej myśli. To jest dobroć Boga. Każdy z Was jest Bogu potrzebny, bo bez Was świat byłby nie taki, jak sobie wymarzył Bóg. Jedną z prawd o Maryi, którą pomijamy często, jest to, że była żoną. Była żoną Józefa. Ktoś powie, proszę księdza, to takie niespełnione małżeństwo z problemami, z kłopotami. Nie mieli pożycia. Ale przecież spełnieniem ich małżeństwa nie było pożycie. Spełnieniem ich małżeństwa był owoc miłości. Jezus Chrystus. I chciałbym w tym miejscu trochę zatrzymać się przy świętym Józefie. Obchodzimy rok świętego Józefa. Wypada powiedzieć o nim kilka słów. Otóż, żeby dobrze sobie wyobrazić rolę świętego Józefa, trzeba postawić się w jego sytuacji. Przychodzi moment, kiedy jest już zaręczony z Maryją i nagle ona mu opowiada o tym, że jest w ciąży. I kto jak kto, ale on ma 100-procentową pewność, że nie jest ojcem tego dziecka. Dlatego w pierwszym odruchu chce ją oddalić dla jej dobra. Dopiero anioł mu uświadamia, o co w tym wszystkim chodzi. I tu objawia się wielkość świętego Józefa. Józef zachował się jak prawdziwy, dobry mężczyzna. Powiedział tak: wiem, że to nie jest moje dziecko.
Ale to jest kobieta, którą kocham i to dziecko też będzie moje. Biorę za nich odpowiedzialność. Jak często brakuje nam takiej postawy w życiu mężczyzn, wzięcia odpowiedzialności, nie zrażania się przeciwnościami i trudami. Zranieni w męską dumę często odrzucamy kobiety, dzieci, słabszych. To jest wielkość świętego Józefa, odpowiedzialność, która kocha. Następnie widzimy Matkę Bożą w Kanie Galilejskiej. Ciekawą rzeczą jest to, że w Biblii jest to jedyne miejsce, kiedy Maryja jest przedstawiona przed Synem. Ewangelia wymienia ją jako pierwszą. W każdym innym miejscu najpierw jest Jezus, a potem Maryja, ale nie w Kanie. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że cud w Kanie Galilejskiej został zauważony właśnie przez nią. To ona zrozumiała potrzeby ludzi. I mówi do syna: zobacz, potrzebują cię. A na to jej syn daje dziwną odpowiedź. Mówi: nie nadeszła jeszcze moja godzina. Dlaczego jej tak odpowiedział? Dlatego, że godzina, o której mówi, jest objawieniem Jego chwały, ale jest też godziną męki i śmierci. To znaczy Jezus mówi do matki: jesteś gotowa na to, żeby nadeszła ta godzina? To znaczy, czy jesteś gotowa na to, żeby współcierpieć ze mną? Żeby zobaczyć mnie na krzyżu? Jesteś na to gotowa? I Maryja odpowiada tak. Jestem gotowa. Niech się stanie. To posłuszeństwo Maryi wiąże się mocno z posłuszeństwem jej syna. Ona jest nie tylko jego matką, ona jest także jego uczennicą. Jest pierwszą chrześcijanką. I tak jak syn był posłuszny, tak też Maryja jest posłuszna woli Ojca. Bóg w ogóle lubi trójkę. Dlatego syn był 30 lat posłuszny. 3 lata głosił Ewangelię, 3 dni zbawiał świat i wreszcie 3 godziny umierał na krzyżu. Bóg lubi trójkę.
Maryja jest wzorem kontemplacji, człowieka, który potrafi odkrywać Bożą obecność w świecie. Pamiętam jednego z moich współbraci, który w seminarium bardzo rwał się do ewangelizowania świata. I kiedy potem już taki zdenerwowany poszedł do ojca duchownego, usłyszał od niego słowa: słuchaj, chciałbyś zbawić świat, a Pan Jezus 30 lat był posłuszny i nikt o nim nie słyszał oprócz Nazaretu. Nikt o nim nie wiedział, był zwykłym cieślą. 30 lat był posłuszny, żeby potem 3 lata głosić Ewangelię. Zresztą przypomina mi się tutaj też historia pewnego człowieka, który przeprowadzał wywiad z trapistą w telewizji. I program dotyczył spraw Kościoła, tego, że w ludziach coraz mocniej postępuje laicyzacja, w kościołach jest coraz mniej osób, że Kościół się zwija. I taki rozemocjonowany pyta: ojcze, co my mamy robić? Musimy jakieś plany duszpasterskie przygotować, żeby to wszystko wziąć w swoje ręce. A ten trapista uśmiechnął się i powiedział do niego: usiądź na 4 literach i zacznij się modlić. Tak, często ta herezja aktywizmu przesłania nam to, co najważniejsze, troskę o własne zbawienie. Bo jaką korzyść człowiek zdobędzie, jeżeli zbawi innych, ale na swojej duszy szkodę poniesie? Idźmy dalej w historii Maryi Niepokalanej. Stoimy pod krzyżem. Krzyż to drugie zwiastowanie. Przy pierwszym zwiastowaniu Maryja została matką Syna Bożego, ale pod krzyżem Maryja zostanie matką wszystkich ludzi. I ona zapłaci za to wysoką cenę. Ta cena bierze się z tej myśli, że kochać można tylko przez krzyż. Jeżeli kogoś kochacie w życiu naprawdę, to dobrze wiecie, że ta miłość związana jest z krzyżem, z trudem, z cierpieniem, z codziennym powstawaniem, okazywaniem miłości, przebaczaniem. Bo kochać można tylko przez krzyż.
I wreszcie wniebowzięcie, ukoronowanie życia Matki Najświętszej. Ktoś zapyta, jak to możliwe? Ano możliwe, bo to naturalna konsekwencja jej życia. Ona jest przyciągana do Boga jak magnes. Normalnie ciało ciąży człowiekowi, popycha ku ziemi, a u niej nie. Ona cała jest lekka, zwiewna. Idzie do nieba, żeby być pośredniczką, żeby przypominać o tym, że miejscem, w którym ma zamieszkać człowiek, jest niebo. I tak właściwie przeszliśmy całą historię Matki Najświętszej, która króluje nam w niebie. Na koniec, bo jest to też koniec naszych spotkań, chciałbym Wam opowiedzieć o pewnej sytuacji, która będzie jednocześnie moim życzeniem dla Was. Otóż kilka lat temu, pracując, tak jak mówiłem, z dziećmi w szkole podstawowej, przybiega do mnie mała dziewczynka. Ja jak taki dumny katecheta, zaraz po święceniach, świetnie przygotowany, patrzę na nią i widzę, że chce mi coś powiedzieć. I mówi do mnie: kocham księdza. Ośmioletnia dziewczynka. Pytam się: Zosiu, a za co ty mnie tak kochasz? Więc myślałem o tym, że podobają jej się lekcje, że ksiądz taki fajny. A ona mówi: kocham księdza, bo ksiądz tak ładnie pachnie. Pytam się, a czym ja tak pachnę? Ksiądz tak pachnie kościołem. Tak, znamy ten zapach. Ten kościół tutaj w budowie jeszcze czeka na ten zapach, ale każdy z nas zna zapach kościoła. Kościół ma specyficzny zapach kadzidła, świec, ale Kościół ma też zapach modlitwy i świętości ludzi, którzy do niego przychodzą. I chciałbym wam na koniec życzyć, żebyście pachnęli Kościołem, że kiedy przyjdziecie do domu, to ktoś wam powie: o, przyniosłeś ze sobą zapach Kościoła, znam ten zapach. Bądźcie dumni z tego, że jesteście w Kościele, że zapach świętości jest też waszym zapachem. Tego wam z całego serca życzę i modlę się za was przez pośrednictwo Matki Najświętszej, żeby ten zapach nigdy z was nie zniknął. Amen.